Hej, witam serdecznie na prawdopodobnie najgorszym technicznie streamie, jakiego oglądaliście w życiu. Tak sobie pomyślałem dzisiaj rano, jak wstałem, że mam ochotę zbłaźnić się. A czy jest lepsze miejsce niż pierwsze Dark Souls? Wydaje mi się, że powinniśmy stworzyć idealną postać. Idealną. Musi być piękna, musi być cudowna. Nie może być abominacją, bo jak wszyscy wiemy, w Dark Souls tworzy się najlepsze postacie. Teraz się zorientowałem, że nie mam tej. Przepraszam, Boże, jestem debilem. Pamiętacie, jak mówiłem o najgorszym jakości streamie? Tak wygląda według tej gry dojrzałość. Jak się starzejecie, to robicie się coś spleśnieli. Zakola wydaje mi się, że będą ok. To jest Leon po prostu z Residenta 4. To jest pójście na skróty. Jak chcesz zrobić głupią postać w Dark Soulsach, to po prostu robisz takiego grzyba. Czarne włosy, bo jest taki zwyczajny. On się nie wyróżnia. To jest po prostu Bogdan. Czoło. Brat wygląda, jakby po prostu miał blachę na czole i w sumie ej, to jest mądre. On po prostu już wie, jak bardzo dostanie wpierdol, to już wiecie, blaszkę założoną, żeby nie bolało tak bardzo, więc ja bym to zostawił. Tu jest blaszka największa, więc taką bym zostawił. Bogdan wygląda na zbyt zadowolonego, jak na gościa, który ma umrzeć 342 razy. I jest to prawda, jest to całkowita prawda, ale to niedługo zmienimy, nie bój się. Czemu masz takie duże oczy? Musi wypatrywać zagrożenia. On jest przyzwyczajony. On ewoluował do tego, aby mieć oczy szeroko otwarte. Jeszcze większe. Gdzie jest wielkość oczu? Większe, największe. Tak. Jak chcę, żeby był bardziej wklęsły. O, tak, tak, tak. To po prostu ma być tak, że od razu masz widzieć, że ten człowiek już dostał kiedyś. Że tutaj pojawił się bąk. Donośny bąk. Człowiek mops. To jest zdecydowanie człowiek mops. Modyfikuj, ustaw domyślne, modyfikuj. Nie! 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 Oszaleję. Bogdana mi zniszczyło. Okej, uznajmy, że Bogdan jest po... Wiecie, on się musiał jakoś pokazać. On potrzebował jastyfikacji. Jest po paru operacjach plastycznych. Podaj imię. Bogdan. On nie może być zbytnio, wiecie, za mądry nie może być, więc ani kapłan, ani żaden mag i tak dalej. Łowca, wiecie, to jest spryt trochę, nie? Tak samo złodziej, wędrowca to taki spryt, trochę trzeba ogarniać. Rycerz, wojownik, wydaje mi się, że jest taki zbyt, zbyt szlachetny, nie? To musi być bandyta. On dostał po prostu ciupagę i ma nią lać. Bonus. Naszyjnik, ponieważ dodaje więcej życia, a jemu się przyda, ponieważ jak widzieliście, potrzebował operacji plastycznej, ponieważ wcześniej za często parował uderzenia ryjem. Budowa bardzo potężna. Bogdan, akceptuj. I tak zaczyna się właśnie przygoda Bogdana. Dobra, tam lore, wiecie, o co chodzi. Ciemność była, potem nie było, parę duszy, każdy wziął inną, mamy wszystkich zabić. Dziękuję, nie musicie spędzać 4 dni czytając lore Dark Souls. To są przygotowania do przejścia gry bez żadnej śmierci. No teraz na pewno umrę, bo jak mówiłem, to są tylko przygotowania. Chociaż to może nie być takie trudne ostatecznie. Okej, widzę go, czekajcie. On już czeka. E? E? Prosta gierka. No i myślę, że tak będzie do samego końca, do Gwyna. Siema.
Pierwszy boss, na którego możemy skoczyć, możemy mu usiąść na mordzie. Soulsy nie są wcale takie straszne. Powiedziałem to i pewnie zaraz umrę po prostu. No, dawaj, pierdolnij. Git. Łatwa gierka, no i już można speedrunować w zasadzie. Już można by speedrunować. Zamawiam Ubera. Jak mówiłem, Bogdan lubi parować ryjem, także dużo HP potrzebuje. W tej grze trochę mnie wkurwiają ryje, muszę przyznać. I mam ochotę ich zawsze uderzyć. Spójrzcie na tego gościa. Chodźmy chyba od razu do góry, bo nie ma co marnować czasu. Pierwsze wyzwanie to będzie chyba Taurus, tak mi się wydaje. Siema, spadłeś. Oj, patrzyłem na czat. Popsuta gierka, to hitbox był zepsuty, nie powinienem dostać obrażeń. Zdążę to zabrać, czy mnie pierdolnie i spadnie? Spadnę. Upokorzenia oficjalnie zmienione na 1. Teraz będzie lepiej, uwierzcie mi, teraz będzie zdecydowanie lepiej. Zróbmy to jeszcze raz, ale porządnie, tak? To jest prosta gierka generalnie. Tutaj nie powinno być problemu już praktycznie z niczym. Tak, miałaś tu nie spać, to prawda. Ja to specjalnie zrobiłem. Ja to specjalnie pod content zrobiłem. To nie tak, że ja umarłem, spadłem. Tak. <laughs> Tak, poziom pierwszy, wyparcie. Witam. Żegnam. Tu się dało chyba spaść. Musimy zdobyć taki jeden klucz, dzięki któremu chwilę później zdobędziemy... Błagam, błagam. Robiłem powtórki przed streamem i to nigdy się nie zdarzyło. Nie ma czym się przejmować. Bogdan sobie z tym poradzi. Nie, ja stracę tę duszę, tak? Stracę. Wolę umrzeć sam. Na swoich warunkach, okej? Jeszcze raz, powoli, powoli. Nic straconego. To była ostatnia śmierć. Tego tu na szybko, tego od razu jak spadnie, tego wywołać, w tego od razu wjechać, póki jest czas. Okej. Update upokorzeń, właśnie, właśnie, właśnie. Więcej ich nie będzie. I więcej ich nie będzie. Obiecuję. Zostawcie <laughs> 10 do salta. Nie zobaczycie tego salta. To jest niemożliwe. Tutaj ostatnio umarliśmy. W tym właśnie miejscu. Spróbujmy tym razem tego nie spierdolić. Jeden. Zejść za niego, zejść za niego. Nie, nie, nie szło mi w życiu gorzej. Naprawdę.
Jeszcze ten z góry rzuca tym gównem, nastraj na mnie jeszcze. Jak dwa ognie, no po prostu odbijali mnie od siebie. No i teraz jak Bóg. Teraz jak Bóg. Już tu raz.
Bruh, bruh.
Serio? Tak, zatruj mnie jeszcze, zatruj. Dobra, Bogdan nie boi się trucizny. On przyprawia sobie nią potrawy. Przychodzą tu jeszcze od tej strony, więc spróbuję pierw zabić tych. Tego, dobrze. I teraz oni się ustawią kolejno tutaj, więc będzie łatwiej, dobra. Od razu tak mogłem zrobić. Przecież to się wydaje oczywiste z perspektywy czasu. Tylko martwi mnie ta trucizna. Ja naprawdę nie dotrwam. Piękne zero dusz. Ja raczej nie podchodzę, bo wszyscy się rzucą naraz. A w sumie chuj. No i po co mi to było? Siup. I jakimś jebanym cudem do tego dotrwaliśmy. Ale już naprawdę nienawidzę szczurów. Poziom, poziom, poziom. Okej, siła. Tutaj powinien trochę podekspić, ale myślę, że to jebać, bo Bogdan tego nie potrzebuje. Bogdan potrzebuje tego adrenaliny. Serio, żyjesz jeszcze? To może być ryzykowne, żeby wejść w nich naraz, ale Bogdan nie wie, co to ryzyko. Bogdan nie wie. Bogdan prawie nic nie wie. Łatwo. Łatwo, moi drodzy. Pokaż się. Nie to. <laughs> Nie tego trupa. Tego trupa chciałem pokazać. Wkurwia mnie. Łatwe są Soulsy, no nie? Łatwe, łatwe, łatwe. Nie wiem, jak tu można by umrzeć. Nie wyobrażam sobie tego absolutnie. Absolutnie. Czy to jest mimik? Nie pamiętam, jak te łańcuchy się ustawiały, bo można to odkryć, który jest zwykły, ale też można po prostu pierdolnąć. No chodź, chodź, chodź. Gościu, gościu, gościu. Dlaczego się boisz takiej pięknej twarzy? Bogdan nie gryzie. Bogdan nie ma zębów. Wskoczyłem w bombę. Zdobyliśmy klucz tam, gdzie brutalnie zamordowaliśmy niewinnego człowieka. Czyli to, co Bogdan kocha najbardziej. No chodź. To jest pacyfistyczny run, tutaj tylko tańczymy. Bogdan jest staroświecki, on przyjmuje tylko 1 na 1. Nie będą się panoszyć. Czy uda się za pierwszym podejściem zrobić bossa? Ja obstawiam, ja nie obstawiam, ja wiem, ja wiem. Bogdan potrafi to zrobić. Bogdan potrafi to zrobić. Witam. A, jeszcze go kopnąłem. To są te Dark Soulsy? To jest to Dark Souls? Auć! To jest to całe Dark Souls? Co to dla Bogdana? Co to dla Bogdana? Tak, tak, dziękuję, dziękuję, że tutaj byłeś. Dziękuję, że tutaj byłeś. Jestem ci bardzo wdzięczny za to. A to nie koniec. Artorias Manus win za pierwszym. Doczekaliśmy się. Oto najważniejsza waifu w historii ludzkości. To jest nasze słoneczko, które nas prowadzi przez ten świat, tak? Oczywiście, że chcę. Oczywiście, oczywiście. Zawsze będę chwalił słońce. Okej, pierdolony smok. Czasem ten ogień weźmie cię naraz zabije, a raz po prostu pół HP tylko i nie wiem, czego to zależy nigdy. O, później jak tu wejdę, to pewnie na hita mnie ściągnie. No i mamy skrócik naszego ogniska, gdzie wydamy nasze ciężko zarobione punkty w siłę, ponieważ przed nami jest ważna broń. Claymore, piękna broń.
I w siłę. Czy to RNG pozwoli mi przetrwać tą jaszczurkę? W sumie darmowe dusze, okej. Które to było? Które to było? Lewe chyba. Okej, udało się jakoś. Udało się przeżyć. Proszę, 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 tylko Claymore chcę. Mam pomysł. Uleczę się najpierw i dopiero pobiegnę dalej. O nie! Proszę, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi. Dobra, chodź, chodź. Roll, roll. Nie, psycha mi nie siada. Jest wszystko w porządku. To nie jest tak, że brakuje mi jednej śmierci do wyskoczenia przez okno. To nie jest problem. To nie jest żaden problem. Tylko żeby nie spadł. Nikogo tu nie ma? O ty kurwa. Następny chciał zajść od tyłu. To my go zajdziemy. Witam. Ja tam nie podejdę, bo on mnie zrzuci. Kurwa. Siup. Nareszcie ktoś, jakąś upokorzyłem. Pierwszy raz. O szczury. Nie, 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 nie. Żadnych trucizn. Żadnych kurwa trucizn. Chodź, chodź. Ostro, powoli, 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 powoli. Nie, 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 nie. Nienawidzę szczurów. Jezus Maria. Nie słyszeliście, ale dostałem kurwa ten alerta, brawo, że myślałem, że mi serce wyskoczy. Ja pierdolę, ja pierdolę. Ding dong, 10 śmierci, to już okrągła liczba. Fuck. No i cóż, muszę, widzowie, i muszę wyskoczyć przez okno. Przykro mi, że tak się to kończy, <clears throat> że nie zdołaliśmy przejść tych Soulsów. No ale cóż, co się powiedziało, no to się nie cofnie, także żegnajcie. Dobra, akurat nie mogłem, wiecie, bo zimno jest, zimno jest, za chwilę. A, musiałem kota nakarmić, dlatego nie mogłem. Troszkę potem, troszkę potem, wiecie? Żeby kotu nie było smutno. Jak sobie pójdzie spać. To jest, wiecie jaka to jest sytuacja, nie? Chcesz komuś pokazać, lubisz coś, wychodzi ci coś dobrze. Chcesz przed znajomym się pochwalić. I co? Upadasz na mordę, nie? Chcesz pokazać, jak na rolkach jeździsz. Że się nauczyłeś na rolkach albo na rowerze. To jest moja historia uczenia się na rowerze. Uwaga, bardzo ciężko, bałem się strasznie, pamiętam na rowerze, na dwóch kołach. Bałem się strasznie jeździć i się ze mnie śmiali z osiedla <laughs> starsi koledzy. I cały dzień poświęciłem na to z tatą, żeby jakoś to ogarnąć i oni wracali skądś. I uznałem, że wezmę ten rower i pojadę prosto na nich, żeby pokazać, jak zajebiście jeżdżę. W miarę prosto jechałem już, ale uznałem też, że jak umiem już po prostu jechać prosto w miarę, to będę potrafił tak samo jechać bez rączek. I był słup obok. I teraz dodajcie sobie to, że jechałem bez rączek i że obok był słup. Cudowne wspomnienia. Nie zapomnę ich nigdy. Okej, tutaj powinien być skrót. Jesteśmy na prostej, kochani moi, tak? Dobrze pamiętam?
To się otwiera od drugiej strony. To się otwiera od drugiej strony. Trzeba wrócić do smoka. Zapierdalaj, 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 zapierdalaj. Przeżyłem, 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 przeżyłem. Pi, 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 pi. Pi, pi. Parowanie jest tusem, parowanie jest tusem. Dziękuję. Ja tam chcę po prostu, ja chcę tylko dotrzeć, ja chcę się przedrzeć przez ogień. Aha, dobra, jestem jebanym debilem. Ja nie umiem soulsy, przecież tutaj jest udźwig. O, ty, kurwa, przyszedł. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Proszę, daj mi po prostu przejść. Żyję, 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 żyję. Przeżyłem. Odpocznij sobie, zasłużyłeś. Zasłużyłeś, Bogdanku. To jest twarz, która widziała rzeczy. To jest twarz, która widziała rzeczy i botoks. Zaraz wam pokażę najładniejszego jamnika w historii gier. Okej, tu jest tak. Tu jest jamnik. Ale my jeszcze pójdziemy na prawdziwe wyzwanie, ponieważ jest tu u góry jeszcze jeden czarny rycerz. I jako zawodowy gracz Dark Souls, jak zdążyliście zauważyć, weźmiemy go na pary. Weźmiemy typa na pary. Ty, słyszał. Kurwa jebany. Odwróć się, nie słyszałeś nic. Odwróć się. Jest cicho, cicho, cicho. Po cichutku. Kurwa, ej, mam fatrola przez tarczę, mam fatrola przez tarczę, mam fatrola przez tarczę. Chodź na dół. Musimy jeszcze szybko zdjąć coś. Spodnie zdejmijmy, roznegliżujmy się. Dawaj, dawaj, chodź. Teraz się uda. Jest. Nice. Ładnie. Łatwa gierka. Kurwa. Okej, może to nie był najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł. To był bardzo zły pomysł z tym parowaniem. Dawaj, jeszcze raz pary. O, ty, kurwa. Ej, sam w to nie wierzę. Pierdolony. No, chodź, jeszcze raz. Jest. Dobra, ostatni raz. Co jest? Co jest? Co jest? Bogdan? Nie poznaję cię. Nie słychać dźwięku z gry? Jestem debilem, zapomniałem o tym. Przepraszam. Naprawdę was przepraszam. Mam kolejny pomysł. Mówiłaś coś o wujku na weselu? Bóg uników. To właśnie on. O kurwa. Cześć. Co ty kurwa robisz? Cześć. Pierwsze PvP Bogdana.
Magią ty co możesz, kurwa. A? Brawo. Nie, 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 kurwa, ale zjebałem. Dobra. Bogdan nie lubi myśleć. Nie dla niego się czaić. Bogdan potrzebuje napierdalać. To jest naprawdę jedyne miejsce w jego zbroi. Jak ktoś, jakiś po prostu fan Soulsów powie ci, że Soulsy są, wiecie, idealnie przemyślane, to jest cud artystyczny, cud sztuki, dzieło wielkie, wiekopomne, historyczne, to mu powiedzcie, że po prostu Miyazaki zaprogramował wielkiego dzika w zbroi, któremu trzeba włożyć miecz w odbyt. Tego typa możemy zbackstabować. Ładnie. Okej, najpierw tego. Przyjdzie chyba. Powinien do mnie wpaść. Halo, witam. Chodź, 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 chodź. Czy on to robi specjalnie? Czy on to naprawdę robi specjalnie, żebym po prostu wszedł i tamten drugi się tam nie rzucił? Ej, no nie wierzę w typa. Jakby... Na pewno nie w korytarzu, bo to jest pewna śmierć. Kocham kamerę. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Andre to jest najpiękniejszy człowiek na świecie. Spójrzcie w ogóle na niego. To jest cudowny człowiek, który ci zawsze pomoże. Wkurwia mnie. Czemu się patrzy na mnie? O co mu chodzi? Dawaj. A, chciał się leczyć. Tak się postępuje z magami w tej grze. Nie ma szacunku dla magów. Nie ma szacunku. Nie ma żadnego szacunku. Tu nie wiem, ile ich jest. 10 tych główien małych? No i plus ten mag jeden, nie? A jak już wiemy, magów nienawidzimy. Magami, kurwa, gardzimy. Zapraszam. Ja pierdolę. Nie, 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 uciekaj, uciekaj. Powoli, powoli, powoli. W ogóle jest tu was paru. Cieszę się, że oglądacie, jak za chwilę będę umierał 40 razy na gargulcach. Rozsiądźcie się wygodnie. Mam nadzieję, że macie jakąś herbatkę i tak dalej. Ten jest chyba papierowy, nie? No i serio, muszę po ciebie skakać? Dobra. Chociaż chyba... Nie! Ej, typ to zrobił specjalnie, żeby ci mnie teraz zabili, nie? Nie no, z trzech. Pojebało was chyba. Pojebało ich, ty. Co jest? To był typ, który może otworzyć drzwi tylko po to, aby potem znowu móc go zepchnąć w przepaść. Ja to kocham. Uwalniasz NPC-ta, żeby mieć możliwość zepchnięcia go w przepaść. To jest peak designu. Okej. No, chodź. Pierdolony jamnik, chodź. Roll. Dobrze, nie griduj, nie griduj. Po jednym, po jednym. Griduj, griduj, griduj. Unik. Griduj w ogon.
Unik. Griduj. Powoli, powoli. Tak. Ty, hitless, co jest, kurwa? O nie, drugi. Jestem debilem. Ucieknij, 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 ucieknij. Na spokojnie to trzeba. Tak, kurwa, nie będzie za pierwszym. Chociaż? Kurwa, nie! Jebnij. Naprawdę, serio. Ej, typ ma 4 metry. Lepiej unika niż ja. Chodź. Dobra, okej, w porządku. Griduj, teraz możesz drugi raz. Unik. Ja powinienem mu ogon odciąć w ogóle. Zapomniałem o tym, ale trochę... Dobra. Jeszcze raz. Jebnij. Dobrze. Zabij. Zabij ty. Ucieknij teraz. Nie, błagam, ogień mnie zabije, prawda? Parowanie ryjem. Parowanie... Nie wierzę w to. Teraz to już jest gra dla dzieciaczków. Ty, dobra, może jednak nie będę tak... <laughs> Dobra, umieraj. To było ryzykowne. Dziękuję, że wierzyliście. Bogdan zrobił to dla was. On zrobił to dla was. Ważny moment. Możemy pierdolnąć ze dzwona. Lore Dark Souls. Musi uderzyć dwa dzwony. A debile o tym 40 kanałów i 600 filmów robią. O, siema. Ty, ten co ma drip. Czy ja mogę mieć taki strój w sumie? Posing odblokowany. Cudowny. Bogdan jest piękny. Uwielbiam Bogdana, nie wiem jak wy. Idziemy na Capra Demona, który tak samo jest paskudnym bossem. Co jest coś takiego? Boss jest... Czekaj. Boss jest taki. Korytarz, który z nim walczycie, jest taki. Zasięg jego ruchów jest kurwa taki. Jeszcze są dwa psy. No to nic, to inaczej zrobimy. To pójdziemy do tego. Cofniemy się i pójdziemy do motylka. Fun fact. Upadek z wysokości skopał go więcej razy niż wszystkie bossy razem wzięte. To prawda, to prawda. Dla mnie bossem jest grawitacja. Ja ciebie też kocham. Honorowa ucieczka to nie wstyd. To jest... Ty, żyję, żyję! Kurwa, normalnie. Czy te dźwięki, dostawanie obrażeń i wszyscy planują taki ogólny zarys wszystkiego. I po prostu Miyazaki wstaje. Ja chcę, żeby po prostu postać dochodziła z bólu. Ja chcę, żeby gracze czuli się tak samo. Dobra, powoli, powoli, żeby mnie znowu nie wsysnął. Dziękuję za Yupi. Ty, kurwa, widzieliście to?
Spytałem, czy to widzieliście, bo prawie spadłem. I w tym momencie naprawdę spadłem. W ogóle tu jest tak dużo rzeczy, których nie rozumiem, jak ktoś mógł wpaść za pierwszym razem. Na przykład odpalenie DLC do Dark Soulsów pierwszych. Gdzieś tam po prostu trzeba z Wikipedią. Zastanawiam się, ile jest takich rzeczy w Soulsach, które do tej pory nikt nie odkrył. W Elden Ringu okazało się, że jest ściana, którą trzeba uderzyć chyba 1000 razy, żeby się znikła. I teraz pomyślcie, jaki pierdolony szaleniec musiał na to wpaść. Gość musiał przez całą grę chodzić i każdą ścianę klikać 1000 razy bez powodu, mając nadzieję, że coś się stanie. I ten raz, i to jest jeszcze nie jest początek gry, to jest gdzieś tam bardziej za połową. Fani Dark Soulsów naprawdę mieszkają w piwnicy. A, najważniejsze, i co jest za tą ścianą? Nic. Jest to w ogóle niepotrzebne przejście do miejsca, w którym już wcześniej się było. Czemu? Nie mam pojęcia. Więc ten gość, który to odkrył, to mnie bardzo ciekawi. Jakiego radość, że odkrył coś monumentalnego, zmieniła się po prostu w płacz. W jedną sekundę, jak zobaczył, że tam nic nie ma. Nie, no, sobie nie musiałem unikać. Bogdan jest za niski. Bogdan jest za niski, żeby dostać obrażenia, a ludzie narzekają, że są za niscy. W tym świecie to jest bonus. Short King, dokładnie. On nie ma kompleksów. I co on kurwa robi? Co on mi zrobił? Ej, nie mogę rolować. Kurwa, nie mogę rolować. Gra polegająca na unikach zabrała mi unikanie. Chciałbym, żeby to wybrzmiało dobrze. Ej, nie, znowu to robi. I popierdoli mnie, popierdoli mnie. Teraz kto pierwszy, kogo pierwszy zabije? Ej, nie, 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 błagam, kurwa, typie, typie. Kurwa, teraz? Jakiś jest, kurwa, czterech? Dobra, dawaj go. Nie, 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 nie. To jest technika. To jest... Sparowanie ryjem. Dasz radę, dasz radę. Rolki są dla słabych. Nie trzeba unikać. Nie trzeba unikać. Estusem go paruje, no. Dobra, skończyły się już. Napierdalamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Największy egzamin teraz unikania. Najgorsze, co mogę zrobić sekundę po powiedzeniu, że to jest egzamin umierania. I teraz napierdalaj, napierdalaj. Ale pokażę wam, co zrobić, jak przeciwnik jest niehonorowy. No i co teraz, kurwa? Gościu. Kurwa, zemścił się. Łatwo. Bogdan pomyślał. Bogdan czasem myśli, naprawdę. Jakby może nie wyglądać, może nie sprawiać takiego wrażenia, ale czasem myśli, jeśli chodzi o unicestwienie przeciwnika. Jeśli chodzi o agresję, jeśli chodzi o eksterminację, to czasem mu coś przyjdzie do tego łba. Bogdan kocha bomby. To jest nowy znak rozpoznawczy. Będziemy kupować bomby, żeby każdego bossa kończyć bombami. To będzie znak rozpoznawczy. Only bomb run. Serio, nie zdziwię się, jak coś takiego istnieje. Spójrzcie, ile go bije. 19 obrażeń. Przecież on go musiał z 2 godziny robić. To ja dobrze idę? Dobrze idę. Bardzo dobrze idę. Cudownie idę. Kurwa, jak gość idzie. Patrz, jak idzie. Trochę się boję tych skurwysynów. Kurwa, psy.
Siema. Spoko. Witam. Co ty chcesz? Myślę, że tu zostaniesz, że tu umrzesz na zawsze. Myślę, <laughs> że tu umrzesz. No. Nic ci nie jest jednak. Wszystko dobrze. Nie musisz się niczym przejmować. Już niczym nie musisz się w życiu przejmować. Bogdan poczuł siłę już. Bogdan poczuł, że ma trochę claymorka ulepszonego. Był trochę nieśmiały na początku, ale teraz po prostu realizuje siebie. Pamiętajcie, jeśli macie w życiu osoby, które blokują wam realizowanie siebie, prawdziwego siebie, to wyrzućcie ich ze swoich żyć. Bogdan tak zrobił i teraz po prostu morduje ludzi, bo coś tam, że nie można, moralnie źle. Dajcie spokój. Dokładnie, w nienawiści do magów tak zostałem wychowany. Typ miał jakąś różdżkę. Typ miał różdżkę, dajcie spokój. Jak gość siebie nie szanuje i się para magią, to jak ja mam go szanować i go nie zabić? Kurwa psy. Siła! Kurwa, nie kop go, tylko atakuj. Siła! Co? Oj, nie widzicie. Spróbuj magia. Jestem skupiony. Okej, na schody. Omiń, omiń. Super. Ominięte, Bogdanie. Jestem dumny. Teraz powoli. Piesek, jeden. Piesek, o nie, nie. Oj, piesek drugi. I teraz przeżyj i będzie dobrze, przeżyj. Estus, dwa estusy. Unik. Atak. Unik. Oj, podwójny atak. Nie wyszło, jeszcze raz. Ty bukrolek, co jest nagle? I klasyczna technika Bogdana. Bombą trzeba zakończyć bossa, jak mówiłem. Cześć koteczku. Cześć koteczku. Teraz jest zaśpany. Zaśpany jest. Zaśpany. Kitku. Gdzie, jak ta kamera działa, kurwa? A tutaj. Zaśpany. Oj, kabel. Zaśpany. Tak, moje maleństwo, tak. Pomrukaj do mikrofonu, tak, zrób mi content, zrób mi content, tak. Ludzie kochają koty, pracuj na karmę, pracuj na karmę, pracuj na karmę, tak. Co to za pierścień? Czemu mi, kurwa, stopy świecą? Typie.
Tutaj chyba, nie? To było to, co? Serio? Dziękuję. Ale mamy ulepszenie Estusa, jest super, wcale się nie przejmuję. Wcale nie jestem zdenerwowany. Nic mi tu nie przeszkadza. Kurwa, gościu. Dobra, udało się, ja pierdolę. I jeszcze raz wracamy po duszę. Widzowie, nie wracamy jednak po duszę. Nie wracamy jednak po duszę, naprawdę, nie potrzebuję ich.